Przyjęła pomoc drogowa. W kamperze siedzimy, a pokażę Wam, co robimy w czasie wolnym. A był taki moment, jak padało, że tak się ciemno zrobiło, słuchajcie, jak wieczorem. Także ło. Zakręcona frytka kosztuje 15 zł. Ile kosztują w tym roku, o tej porze roku oscypki tutaj w Zakopanem. I tu właśnie jest to stoisko, pokażę Wam, co tu można kupić. I możemy tu kupić bilety na przejazd na Kasprowy Wierch, na Gubałówkę lub spływ Dunajcem i kolej linowa na Palenicę. Jedna godzina 500 zł. No, powiem Wam, że nieźle. Dzień dobry, Rafał. Jak tam? Zregenerowałeś się po wczorajszej wycieczce? Witam Was w kolejnym vlogu na naszym kanale FrontSightCamp. Jak widzicie, za mną stoi nasz kamper, a my jesteśmy w tej chwili w Zakopanem na kamper parku Olimp, na którym już byliśmy, także pokazywaliśmy Wam ten kamper park w jednym z vlogów. Tu przede mną widzicie skocznia Wielka Krokiew, a tu po prawej, gdyby nie było chmur, widoczny byłby Giewont. Ten Ford to kamper Patrycji i Rafała, bo też są tu z nami. Znacie ich z naszych odcinków. Zresztą ostatnio na Chorwacji też byli, przyjechali do nas, także pokazywałem Wam. My przyjechaliśmy wczoraj tu na Kamper Park do Zakopanego. Nie nagrywałem Wam nic wieczorem, natomiast no dzisiaj rano utrzymywała się pogoda w miarę, ale przed chwilą przyszła ulewa, także jest chwila przerwy, potem znowu ma padać i koło 15 ma się uspokoić, także chcemy pójść do Zakopanego, Wam coś tam pokazać. Wczoraj jechaliśmy siódemką do Zakopca i powiem Wam, że po drodze widzieliśmy taki bardzo przykry wypadek. Kamper miał jakieś zdarzenie z tirem. Naprawdę masakra, powiem Wam, kamper totalnie zniszczony, wszystkie rzeczy się wysypały, wyglądało to naprawdę tak, no, nieciekawie, bo widzicie, rzeczy osobiste leżą na drodze, jakieś tam łóżko połamane. Ponoć były dwie osoby ranne, nikt nie zginął, także to tyle dobre informacje, no, że nie było ofiar śmiertelnych, ale wyglądało to masakrycznie. Także to, a wczoraj wieczorem jeszcze z Patrycją i Rafałem tu byliśmy w takiej knajpce koło Krokwi. To była karczma pod Reglami, bo też się nazywała. I to może teraz pokażę Wam, jak to wyglądało mniej więcej w środku wieczorem. Tak spędziliśmy wieczór, miło, przyjemnie. No a dzisiaj mówię, trochę popadało, Patrycja z Rafałem poszli w góry. Mają ci czerwone wierchy gdzieś tam zdobywać, także pozdrawiamy serdecznie, w tej chwili gdzieś tam maszerują. Jak widzicie, na kamperparku tłoku nie ma, bo tutaj raczej miejsca wolne. Tu jeszcze dzisiaj rano stały kampery w tym miejscu, natomiast jak widzicie, już jest pusto. Koło nas w miarę jeszcze zapełnione, ale tam za tą wiatką też już puste miejsce. No a my stoimy tak tutaj, ustawiłem go lewymi kołami lekko tutaj na błocie, żebyśmy mieli z prawej strony wyjście na kamienie, jak widzicie. Markizę rozłożyłem, dlatego żeby dało się z kampera wychodzić, wiadomo, jak nie będzie markizy, to ciężko wyjść z kampera, nawet buty jak zostawicie pod kamperem, to są całe, całe mokre. Tu taka sytuacja, jak widzicie, sąsiad stoi koło nas, kamperem wynajętym. Okazało się, że rano mu raz odpalił, teraz nie chce odpalić. Przyjechała pomoc drogowa, a oni są spod Poznania, także no kawałek.
Poszedłem do niego z moim urządzeniem, mam taki starter firmy Baseus. Tu wam pokażę nawet nazwę jego i jak on wygląda. I generalnie on jest taki, kiedyś polecił mi go jeden pan z pomocy drogowej i wam powiem, że kurczę, mało urządzonko jak powerbank, a daje radę, no generalnie, ale tu tego właśnie sąsiada podszedłem, z tym urządzeniem nie odpalił, teraz przyjechał pan z pomocy drogowej, też dał takie duże urządzenie startowe, no i jednak też nic to nie dało, także no powiem wam, to tak to właśnie jest. No i prawdopodobnie to rozrusznik będzie, bo tak widzicie, teraz tam rozmawiają, debatują. Także nie wiem, czy będzie pojazd scholowywany, bo oni czekają na inne auto, ewentualnie jak postawi im wypożyczalnia, także no takie tu widzicie historie. Ale ewidentnie rozrusznik, bo jest cyknięcie, natomiast nic dalej się nie dzieje. Nie przygasają kontrolki, także jak ma, to raczej jest dobry. No i okazało się, że samochód odpalił, jak przypuszczałem ja i tak samo pan pomocy drogowej. Pada rozrusznik w tym samochodzie, przywiesza się po prostu na szczotkach i raz pali, raz nie. Także teraz z kluczyka odpalił, bez urządzeń rozruchowych, także akurat jest dobry. Natomiast no rozrusznik, także. No i teraz chłopak ma zakminkę, no bo wraca w okolice Poznania i to jest takie ryzyko. Raz zgasi samochód, może odpalić, a raz nie. No i zawsze jest taka możliwość, że znowu się przywieszą te szczotki, no i rozrusznik nie odpali. Czekamy na koniec deszczu. Jeszcze chwilę będzie padało, także w kamperze siedzimy, a pokażę wam, co robimy w czasie wolnym, jak nie można wyjść na zewnątrz. Gramy sobie z Matyldzią w warcaby, zobaczcie, trwa rozgrywka. Na razie Matylda prowadzi, bo trochę więcej mi zbiła pionków, ale wszystko przede mną jeszcze. No i deszcz ustał. Lekko się wypokazał, jak widzicie tam za mną. A był taki moment, jak padało, że tak się ciemno zrobiło, słuchajcie, jak wieczorem, także ło. A my się przestawiliśmy, bo staliśmy tutaj, na tej parceli, a tutaj, zobaczcie, takie błoto i lewe koła stały w błocie, także bałem się, że potem może być problem z wyjazdem, jak mocno napada. I stanęliśmy sobie tu na tym miejscu, gdzie był ten kamper z tym problemem z odpaleniem. Tu są kamyczki z jednej i z drugiej strony. No i ta wiata z boku, którą wam już kiedyś pokazywałem. Tu wam tylko jeszcze od razu pokażę, co tu mamy. Tu w tej wiacie ona jest osłonięta. Mamy dwa stoliki, telewizor, mikrofale, jakieś czajniki. Taka kuchnia polowa, można powiedzieć. No i toster jest. Także można skorzystać, to nawet grill. Popatrzcie, jest. I kolejne uaktualnienie naszej pozycji. Staliśmy tu koło tej wiatki, jak pamiętacie. Tu jest kamper Rafała i Patrycji. A my teraz stoimy tu jako na ostatnim stanowisku. Ostatnia parcela, można powiedzieć, na tym kamper parku. Tu przy potoku. Kiedyś staliśmy o jeden dalej, także przy samym potoku jeszcze nie staliśmy. Tam masz taki fajny pomost, na którym można sobie wejść, usiąść, nawet coś zjeść. Idziemy na pomost zobaczyć?
Tak, ale
Matylda już była na tym podejście, na tym, no, pomoście, podejście, na tym mostku.
pomożcie mi. Gdzie mostu?
Na tej właściwie to jest taras taki. W tym tarasie i mówi, że bardzo brudna woda i faktycznie jak idą deszcze, zobaczcie, wszystko, całe błoto spływa i woda brudna. O, a tutaj my stoimy naszym kamperem.
Tu mamy, widzicie, pozostałości jakieś po stoku narciarskim, orczykowym. I panorama jeszcze na Camper Park Olimp.
A tam są jakieś w ogóle dmuchańce, z tego co ja pamiętam, bo wczoraj i rano tam było, jak było słońce.
Tam, nie?
Aha.
A to jest z tyłu tego parku dinozaurów. To jest tam na tyłach parku dinozaurów.
A no.
A namiotów już też się zmyło trochę, powiem wam, bo tu dzisiaj rano nawet stało więcej namiotów, ale widzę, że już ludzie się częściowo pozawijali. Także też już namiotów został ten duży jeden i dwa małe, a było tych małych więcej. No i według prognoz mamy teraz dłuższą przerwę w deszczu, także idziemy pokazać wam trochę Zakopanego. Idąc w stronę Krupówek, patrzcie, mamy tutaj Kamiland, czyli Muzeum Kamila Stocha. Wam pokażę mniej więcej, ile, jakie ceny są. 20 zł normalny, 10 ulgowy, rodzinny 50. Codziennie 10-18. A tu wam tylko pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Mamy wejście. Zobaczcie, pamiątki różne, kubki. I tu wam tylko pokażę taką, jak to wygląda wewnątrz. O, zobaczcie, takie coś. Także można przyjść i zwiedzić Muzeum Kamila. A idąc tutaj wzdłuż Krupówek mamy też Muzeum Figur Woskowych. Też szeroko reklamowane tutaj przy wjeździe do Zakopanego. Także można sobie wejść i zwiedzić.
Dom Strachu. Czy jesteś gotowy na najstraszniejszą przygodę swojego życia?
O, zobaczcie, Spider-Man.
I to nie wszystko. Dla gości muzeum wstęp na największy w Polsce.
I wchodzimy na tą część Krupówek, tak jak wam mówiłem, która już jest tylko deptakiem. Tu już samochody po niej nie jeżdżą. Mimo tego, że dzisiaj padało do południa cały czas, to zobaczcie, ludzi jest dużo. No, prawda, wypogodziło się, nawet słońce się przebija, ale na Krupówkach, jak to zawsze w tym miejscu, tutaj w Zakopanem, tłumy ludzi są. Zakręcona frytka kosztuje 15 zł. Góralski browar. Jej kilka reklam widzieliśmy na dojeździe do Zakopanego, jak się wjeżdża. Rzucają się w oczy te reklamy tego browaru góralskiego. Obwarzanki widzicie różnego rodzaju po 3,50. Czyli mamy też zakopiańskie obwarzanki. Wiadomo, Kraków słynie z obwarzanków, natomiast tu też możecie kupić. Ja zaraz zobaczę po te oscypki, bo już parę razy widziałem jakieś tam stoiska z oscypkami, ale jeszcze wam nagram, ile kosztują w tym roku, o tej porze roku oscypki tutaj w Zakopanem.
A tu zobaczcie, macie ceny serków. Po ile serki w tym roku. Tu mamy duże i małe serki po 3 zł. Dodatkowo widzę, na wszystkich stoiskach jest tutaj takie coś, pakujemy hermetycznie, także tego wcześniej jakby nie widziałem. Także widzieliście serek, oscypek w tej chwili 3 zł, a oscylowały w granicach 2, 2,5. Także no taka lekka podwyżka, może ceny jest, ale nie jakoś masakrycznie duża. Tu mamy, zobaczcie, lody i cena za gałkę lodów. Gałka lodów 10 zł i dubajskie lody 13. No, powiem wam, gałka lodów 10 zł. Nie wiem, jaka duża jest ta gałka, szczerze mówiąc. Taka tradycyjna, czy jakaś taka większa, bo te wafelki były takie dość duże. No ale no, <laughs> dycha no to jest jakieś 2 euro. I tu dochodzimy do końca tego deptaka. I dalsza część jest po drugiej stronie drogi. I tu jeszcze stoiska kolejne. A tutaj zobaczcie, ja nie widziałem tego jeszcze. Zbudowane jest przejście podziemne na drugą stronę drogi, tutaj, w kierunku Gubałówki. Bo ja jeszcze pamiętam, tu się przechodziło przez przejście. Także mamy teraz drogę już pod ulicą. Bezkolizyjnie, można powiedzieć, przechodzimy. I też windy mamy, z których można skorzystać. A tradycyjnie pod przejściem mamy jeszcze jakieś sklepiki z pamiątkami, z obuwiem. Wiadomo, każdy chce coś sprzedać. W takich zwłaszcza miejscach, gdzie dużo turystów przyjeżdża. I idziemy teraz tutaj, wchodzimy na ten, nazwijmy to targ pod Gubałówką. Nie widzieliście, był misiu, w którym robi się zdjęcia. Wolę go za bardzo nie nagrywać, bo potem chodzą, gonią, żeby im płacić za to, że się ich nagrało. Tutaj z tego miejsca pozdrawiam Paulinę i Darka z naszego karawaningu. Oni polecali właśnie stoisko numer 9, właściwie stoisko numer 6, ale pani ze stoiska numer 6 przeniosła się do stoiska numer 9. I tu właśnie jest to stoisko, pokażę wam, co tu można kupić. Tu mamy, o, różnego rodzaju przetwory.
Miód, konfitury i tego typu rzeczy. I tutaj mamy tradycyjne serki. Wiadomo, małe oscypki, po 3, to jak wszędzie. No i tutaj mamy te duże, w różnych cenach również. Tutaj tak samo jakieś przetwory. Także przypominam Wam stoisko numer 9. Polecamy razem z Pauliną i Darkiem.
I pozdrawiamy.
I pozdrawiamy serdecznie.
Dobra, bierzemy, które? Na pewno ten, korbacze. Wiksia białe i wędzone?
A kartą można płacić?
Białe i wędzone, tak, jedne i drugie poprosimy.
Kartą. No to dziewczyny wybierajcie coś, jakieś te.
Po dwa takie talonie.
Korbacze dwa, tak? No to weźmy oscypków każdego po 4, żeby było dla każdego, nie? Wybraliśmy mikseru i tego tradycyjnego, słuchajcie, i białego po kilka sztuk. Korbacze tradycyjnie, ten miękki, maślany, tutaj z pomidorami, kozi i wzięliśmy taki duży, klasyczny, jak również żurawinkę, także to nam pani przygotowała, także polecamy, jak tu byście byli. Pani poprosiła też o nazwę kanału naszego, także podałem, tam sobie zapisała, także pozdrawiamy panią, jeżeli nas będzie oglądała. Także jeszcze raz dziękujemy. Mamy całą reklamóweczkę serów. Kati spotkał koleżankę, zobaczcie. Ile ona ma?
5 miesięcy.
A, to młodziutka, 5 miesięcy. Jeszcze młodziutka. Co, Ati? Fajna? Tu dalsza część. Pamiętam, gdy przewnie się przyjeżdżało z Zakopanego właśnie pod wiaduktem. Tu w tych różnych stoiskach kupowało różne jakieś zabawki, pamiątki z dziewczynkami, jak jeszcze Martynka z Wikusią były małe, nie? Zawsze kupowaliśmy jakieś ciupagi, nie ciupagi. Tu właśnie w tych stoiskach pod tym wiaduktem. Mamy stoisko z kartuszami, z kołaczami. Już wam pokazujemy, w jakich cenach są. Nagram wam jeszcze langosze, bo są tutaj. I ceny ich. Zobaczcie, klasyk kosztuje 20 zł. No to powiem wam, że na Węgrzech te, co nagrywałem, to wychodziło około chyba 15-14 zł te langosze. Teraz nie pamiętam, to wam pewnie pokażę konkretnie, bo teraz już z pamięci nie ten, ale jak mi się wydaje, że tak wychodziły do 18 maksymalnie tamte węgierskie oryginalne, tutaj dwie dychy na najtańszy klasyczny, ale ten klasyczny to jest taki, jak tam braliśmy, czyli oliwa, czosnek, śmietana, ser, a te pozostałe są takie tutaj trochę regionalne, bo salami, góralski, czyli już takie nie węgierskie, można powiedzieć. To jest wyjść z psem na Krupówki. A ty? A ty? Także chyba zaczniemy brać opłaty za głaskanie i zdjęcia, tak. Są misie tutaj te zakopiańskie, to i będzie chaty robił sobie zdjęcia z ludźmi, albo inaczej, ludzie z chaty mi będą płacili nam za to. Taki biznes. Też można. I dochodzimy do dolnej stacji kolejki linowo-torowej na Gubałówkę. Zaraz może Nie będę pierwszym i ostatnim, który wam nagra ceny, ale pokażę wam ceny, jakie są wjazdu na górę, na Gubałówkę. I mamy tu cennik. Góra dół 45 i 37 ulgowy, a w jedną stronę 37,29. Tak to wygląda, natomiast dopłata za bagaż, za psa jest 10 zł. Pokazane, komu przysługuje bilet ulgowy. Dzieci powyżej 4 roku życia, młodzież szkolna do 15 roku życia, studenci do 26 roku życia i osoby powyżej 65 roku życia. Natomiast przejazd darmowy przysługuje dzieciom do ukończonego 4 roku życia. Oczywiście bilety możecie kupić zarówno w kasie, jak i w automatach. Mam automaty, w których kupujecie sobie bilety na przejazd koleją. Zastanawialiśmy się, czy wyjechać kolejką na górę, na Gubałówkę, ale jednak dziewczyny mówią, że nie, bo jest już tak troszkę późno, a jeszcze chcemy dzisiaj iść w jedno miejsce z Rafałem Patrycją, także będziemy powoli pewnie wracali już na Camper Park. Natomiast odsyłam Was do mojego filmiku, w którym pokazuję tak samo, jak tutaj wygląda ta kolej i wyjeżdżamy nią na górę, także żeby nie było, że nie byliśmy kolejką na górze, też byliśmy. Natomiast dzisiaj no już trochę braku czasu, a nie będziemy za, no wiadomo, z wywieszonym językiem potem gonili, także odpuścimy sobie tym razem tą kolejkę. To jak z tego przejścia podziemnego się wychodzi, również macie automat biletowy i możemy tu kupić bilety na przejazd na Kasprowy Wierch, na Gubałówkę lub spływ Dunajcem i kolej linowa na Palenicę. Ja już pokazuję, do południa lało, do tej 15, a zobaczcie, jak teraz już po południu po wieczór słońce. Mamy godzinę koło 5, słońce wyszło, także jest ciepło, fajnie, przyjemnie. Nawet na ten spacer bluzę wziąłem, żeby ewentualnie mieć co założyć, ale temperatura wzrasta, także jest coraz cieplej, także bluza jest zbędna. Kiedyś w jednym odcinku na moich vlogach pokazałem wam spacer po Krakowie i między innymi takie właśnie zakręcone precle na słodko, na gorąco. Zobaczcie, tutaj też są. 15-18 zł, Kinder Bueno, Nutella. I tu mamy takie bardziej na słono, sezam, masło czosnkowe. W granicach te słone około 10-12 zł, a te słodkie od 15 do 18-19. Także też tutaj są, tak jak u nas, te zakręcone precle. No i mamy atrakcję dla Matyldy. Stitch, ale patrzcie, jaki ogromny. O, Matylda ze Stitchem. Ulubiona twoja maskotka, nie? No. Nagram wam jeszcze lody Zielona Budka. Tu mam różne smaki. I cena tutaj, podejrzewam, za gałkę jest 7 zł. Także tutaj Zielona Budka wychodzi trochę taniej niż tamte wcześniej lody, które pokazywałem. I tu mamy koral. I też koral, tu widzę, cena jest chyba 7 zł napisane.
To tamte były takie drogie, a te dubajskie to w ogóle 12 zł gałka. Nie wiem, czy one się różnią, ale to wszystko teraz widzę jest dubajskie albo z klimatami arabskimi. Ceny gofrów, tak dla przykładu, od 14-16 zł przez 20 parę do 30. Także no, gofry też tanie nie są. Zresztą, tak jak mówiłem, no nic taniego tu nie ma. I tu mamy wjazd na parking hotelu Giewont, bo tam oddali jest hotel Giewont. A tu wam pokażę cennik. Słuchajcie, godzina 500 zł. Po uregulowaniu opłaty trzeba udać do recepcji. Dla gości apartamentu hotel Giewont bezpłatnie jedno miejsce parkingowe dla apartamentu. Natomiast jakbyście chcieli stanąć tak spoza hotelu, jedna godzina 500 zł. No, powiem wam, że nieźle. Tam poniżej mamy Krupówki, a tu mamy restaurację Bąkowo Niżno Zohylina, bo Bąkowo Wyżno Zohylina, właśnie do niej się dziś udajemy, jest zaraz koło naszego kamper parku. Także tak to wygląda. Podobne klimaty jak w tej Wyżno. Też takie stoliki na zewnątrz. O, tego typu. Zobaczę, może mi się uda wejść, tylko nagrać się, jak to wygląda w środku. O, tak wygląda ta karczma w środku. No, trochę mniejsza niż tam, ale również klimaty bardzo fajne. Klimat podobny jak w tej drugiej, która jest koło kamper parku, ale mniejsza trochę. Czyli widzicie, już są dwie bąkowe. Jedna bąkowa koło Krupówek, druga koło skoczni. No i my już przy kamperze po spacerku na Krupówki. Fajnie, my zawsze lubimy klimat Zakopanego, lubimy tu przyjeżdżać, lubimy ten klimat, dużo tu mamy fajnych wspomnień. A my teraz idziemy właśnie tutaj do tej knajpki obok kempingu. Tu mamy bramę wjazdową do kamper parku, a tu już jest ta knajpa, o której wam mówiłem. Pokazywałem wam ją już kiedyś. Bąkowo, Wyżno, Zohylina. I wchodzimy. Tu jest zdecydowanie bardziej klimatycznie niż w tej niżnej, nazwijmy to. Okazało się, że nie ma miejsc, także na razie musimy czekać. Ekipy nasze, czyli dziewczyny, plus tam Rafał z Patrycją poszli do kampera. Ja tu stoję, czekam, coś się może zwolni, bo nie mamy rezerwacji, więc ciężko będzie. Na zewnątrz nie obsługują, a wewnątrz trzeba bez pieska, także Hati zostaje w kamperze. Po raz pierwszy sam w kamperze zostanie. A my generalnie czekamy, aż coś się zwolni. Miejmy nadzieję, że to nastąpi w czasie takim bliższym niż dalszym. Po 400 minutach, słuchajcie, mamy tu stolik, że wam pokazuję. Tu sobie siedzimy, Pat i Rafał, nasze dziewczyny. I tak wygląda miejsce knajpka. Klimatyczna, góralska. Dlatego ją lubimy. Lubimy tutaj przychodzić, bo to jest jeszcze jest taki klimat góralski. Tam jest fajny kelner, który obsługiwał nas ostatnio. Dzisiaj też nas obsługuje. Bardzo wesoły, fajny, gwarą fajnie gada. To są te klimaty, które my lubimy w Zakopane, właśnie te góralskie. Muzyka na żywo, kapela gra. Już wam pokażę chłopaków.
No my już po, nazwijmy to, kolacji, 300 parę złotych za 4 osoby. <clears throat> To chyba nie jest jakaś tam tragedia, bo byliśmy przecież 4 osoby, ja, Monia i z Wiką i z Matyldą. Także, ale żeberka polecamy, placki po zbójnicku również. Super, także wracamy na Camper Park. Dzień dobry, Rafał. Jak tam, zregenerowałeś się po wczorajszej wycieczce?
Nogi po lombardzie. Patrzę tam i nie dowierzam jeszcze, że
<laughs>
taki odpał poszedł.
No. Wczoraj w górach mieli troszkę przeprawę z Patrycją, także dzisiaj liżą rany generalnie, także łatwo nie było, pogoda ich nie rozpieszczała. A tu zobaczcie jeszcze też góry spowite chmurami, także za dużej widoczności nie ma. A wiem, że ma padać za jakieś 40 minut, ma znowu zacząć padać, także trzeba będzie poskładać stolik, parę rzeczy, żeby nie zamokło. Dobra, ja uregulowałem płatność, już wam mówię, zapłaciliśmy. Pan je tam policzył, za Matyldę nawet mówię, że 9 lat to nie będzie liczył, tam Hatiego też nie liczył. Także generalnie 220 zł zapłaciliśmy, 3 osoby dorosłe, kamper z prądem. Prąd 30 zł, ale my zawsze bierzemy prąd, bo mówię, mam wtedy komfort, że nie muszę się zastanawiać, czy mi tego akumulatora starczy, czy nie starczy. Także 220 za dwie noce. Natomiast co ważne, rok temu jak tu byliśmy, tylko płatność gotówką. W tej chwili mają już terminal i można płacić kartą, tak zapłaciłem kartą. Też takie dodatkowe udogodnienie tu na Camper Parku. A ja Wam pokażę już sanitariaty. Zanim pokażę Wam te stare, co już były rok temu, to tu rok temu jak tu byliśmy, to tu była taka duża, duży zlew wzdłuż ściany i tu była zmywalnia naczyń. Tu są budowane teraz nowe toalety. A ja Wam standardowo pokażę tą od tyłu te starsze, które były tu już wcześniej. Tu jest tylko toaleta i obecnie tu jest zmywalnia naczyń, dlatego że tam jeszcze nie dobudowali. Także tak to wygląda. A jeżeli chodzi o prysznic, Tak wygląda łazienka z prysznicem. I tu macie ten prysznic na żetony, ja wczoraj korzystałem z niego. W ten sposób tu wrzucamy żeton. U pana kupujemy żeton 10 zł i mamy czasu około 6 minut. Pan mi mówił, że wystarczy na dwie osoby i faktycznie, jak wczoraj się myłem, to praktycznie zużyłem połowę żetonu, no bo nie było sensu już dalej lać tej wody. A ważne jest to, że jak zatrzymujecie wodę, to czas się zatrzymuje. Także 6 minut to jest faktycznie 6 minut lania się wody, a nie, że od momentu wrzucenia żetonu. Za chwilę będziemy się zbierali do domu, a ja jeszcze wyszedłem tu z Hatim. Tu macie, zobaczcie, te linki od tego wyciągu orczykowego, który tu kiedyś był. On był stamtąd, tutaj do góry i tam była ta górna stacja. I to był ten stok, taka ośla łączka, można powiedzieć. Także jeszcze poszedłem, żeby Hati przed wyjazdem się pozałatwiał. Tak jak mówiłem, za chwilę będziemy wyjeżdżali. Może krótkie podsumowanie. No, pogoda nas tym razem nie rozpieszczała, aczkolwiek liczyliśmy się z tym, no bo sprawdzałem na radarze pogodowym i było tak, że będą opady, może nie ciągiem, ale przejściowe jakieś tam tak pół na pół padało, nie padało, także no pogoda nas nie rozpieszczała, ale mimo wszystko było fajnie wyrwać się, gdzieś pojechać kamperem, zwłaszcza Zakopane, jak mówiłem, my zawsze lubimy tu wracać, przyjeżdżać. Do tego spotkaliśmy się z Rafałem, Patrycją, byli z Mają, także też fajnie, bo spędziliśmy weekend. Powoli będę kończył tego vloga, moi drodzy. Dziękuję, że kolejny raz z nami byliście. Także zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania, dajcie łapkę w górę. No i co, za niedługo będą już odcinki z kolejnego naszego wyjazdu na kolejny kierunek, bo jedziemy jakby drugą część wakacji zrobić, bo pierwsza to była Chorwacja, a teraz jedziemy jeszcze w jedno miejsce, także odcinki z tego będą. Dziękuję bardzo, że z nami jesteście. Zapraszam do subskrypcji kanału i dajcie łapkę w górę, jak wam się podobał odcinek. Cześć, trzymajcie się, hej! Kiedyś pokazywałem zastanawialiśmy się, czy wyjechać Gubałówkę. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało i co? Zapraszam.